Cześć, dzień dobry Państwu, witam się przy mikrofonie, z tej strony Zofia Winczewska. Dziś porozmawiam z Moniką Bartwicką na temat zmian prawnych dotyczących techników farmaceutycznych. Monika, ja dziś z zapytaniem o to, czy ustawa definiuje kwestię odpowiedzialności prawnej techników farmaceutycznych.
Dzień dobry Zosiu, dzień dobry Państwu. Oczywiście, że reguluje kwestię odpowiedzialności zawodowej, dyscyplinarnej techników farmaceutycznych. I tu znowu jakby nawiążę do tego, że skoro technicy farmaceutyczni są zawodem medycznym wprost i to wprost jest wpisane w ustawie o zawodzie, właściwie w ustawie, przepraszam, o niektórych zawodach medycznych, bo tutaj nie mamy jeszcze ustawy o zawodzie technika farmaceutycznego, nie mamy samorządu zawodowego techników farmaceutycznych.
Mhm, mhm. Mhm.
Myślę, że to jest jakby kolejny etap w grze, to jest, oczywiście to jest kolejny etap rozwoju potencjalnie przyszłego samorządu zawodowego techników farmaceutycznych.
W grze, to się zadzieje. Mhm, mhm.
Natomiast, tak jak powiedziałaś, kwestia odpowiedzialności zawodowej osób wykonujących zawód medyczny, bo to też warto wskazać, że sama treść ustawy nie jest tylko i wyłącznie skierowana na techników farmaceutycznych. Tak?
Mhm.
To jest ustawa o niektórych zawodach medycznych, oczywiście, która tak naprawdę definiuje wiele tych zawodów, nowych zawodów medycznych, ale te ogólne zasady dotyczące wykonywania zawodów medycznych można właśnie jakby przyporządkować także do techników farmaceutycznych, którzy są, tak jak mówimy, tym zawodem medycznym.
Trochę szersza niż sam technik, nie? Mhm.
Cały rozdział piąty ustawy określa właśnie tą odpowiedzialność dyscyplinarną, odpowiedzialność zawodową zawodów medycznych. Tutaj myślę, że warto tak naprawdę przytoczyć wręcz literalnie to, co w ustawie jest zapisane.
Mhm.
Czytamy w niej, że osoby, które wykonują zawód medyczny, podlegają odpowiedzialności zawodowej za zawinione naruszenie przepisów związanych z wykonywaniem zawodu. To jest bardzo istotny zapis. Tutaj Państwo macie definicję odpowiedzialności zawodowej, czym jest ta odpowiedzialność zawodowa, jak ją kwalifikować, jeżeli chodzi o techników farmaceutycznych. Cała procedura postępowania przed komisją dyscyplinarną opisana jest bardzo dokładnie w ustawie o niektórych zawodach medycznych i tutaj Państwa odsyłam do tej ustawy, bo nie będziemy jakby śledzić dokładnie komisji dyscyplinarnych i sposobu ich postępowania. Jednak należy pamiętać, że odpowiedzialność zawodowa to nie jest jedyna odpowiedzialność, jakiej podlegać będą technicy farmaceutyczni. To jest bardzo istotne, żebyśmy zdawali sobie sprawę z tego, że to, że macie Państwo ustawę o niektórych zawodach medycznych, nie oznacza, że inne akty prawne nie będą Państwa jako techników farmaceutycznych obowiązywały.
Mhm.
I tutaj mamy do czynienia z taką jedną z też głównych zasad prawa, że jedna odpowiedzialność nie, nie wyłącza możliwości pociągnięcia takiego technika farmaceutycznego do innego rodzaju odpowiedzialności. A więc Najprościej rzecz biorąc, odpowiedzialność, pociągnięcie technika farmaceutycznego do odpowiedzialności dyscyplinarnej nie oznacza, że takiego technika farmaceutycznego nie będzie można pociągnąć do odpowiedzialności karnej, cywilnej czy też odpowiedzialności z zakresu Jasne.
Mhm. Jasne.
prawa pracy. I tutaj tych odpowiedzialności prawnych techników farmaceutycznych jest cała, całe mnóstwo, prawda? No chociażby najprostszy przykład takiej odpowiedzialności prawnej będzie miał miejsce w sytuacji tego założenia, że technicy farmaceutyczni, nomen omen w ustawie jest zapisane, że mogą współpracować na różnych zasadach, także na zasadach umów cywilnoprawnych. Natomiast w sytuacji, kiedy technik farmaceutyczny zatrudniony jest w aptece na podstawie umowy o pracy, no to odpowiedzialność podlega odpowiedzialności tak zwanej odpowiedzialności z kodeksu pracy przed swoim pracodawcą, prawda?
Mhm.
I tutaj mamy akt prawny Kodeks pracy, do którego odsyłam, gdzie tak naprawdę zostaje nawiązany między pracodawcą a pracownikiem stosunek pracy i z, chociażby z definicji stosunku pracy możemy wywnioskować, jakie będą przesłanki tej odpowiedzialności. Kolejnym rodzajem odpowiedzialności jest odpowiedzialność karna, odpowiedzialność cywilna. I tak jak powiedziałam, że nie można wyłączyć jakiejkolwiek odpowiedzialności, prawda, czy to zapisem umownym, czy, czy, to, po, w, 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 czy to porozumieniem między stronami.
Mhm.
Tutaj bardzo ciekawe jest, że już w samej treści ustawy my możemy znaleźć odniesienia, właściwie wiele odniesień dotyczących odpowiedzialności prawnej osób wykonujących zawód medyczny. To jest bardzo ciekawe, że w samej treści ustawy już, są, już jest wskazana ta pewna odpowiedzialność. I tak na przykład technicy farmaceutyczni będą musieli złożyć, tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, złoży, złoży wniosek o wpis, wpis do rejestru. I ten wniosek musi zostać opatrzony klauzulą o, o następującej treści.
Mhm.
Jestem świadomy odpowiedzialności za złożenie fałszywego, fałszywego oświadczenia. Czyli mamy tutaj tą odpowiedzialność za składanie fałszywych zeznań, fałszywego oświadczenia, przepraszam.
Mhm. Mhm.
I dokładnie tak samo będzie w sytuacji, kiedy będziemy, kiedy technicy farmaceutyczni będą składali do rejestru wpis o zmianę pewnych, pewnych, pewnych oświadczeń, prawda, pewnych danych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wtedy także będą zobowiązani do dochowania tej jakby staranności co do przekazywanych przez siebie danych. Teraz bardzo ważne jest też, że co do odpowiedzialności prawnej, także ustawa zawiera zapis, który mówi o wykonywaniu zawodu medycznego z należytą starannością, zgodnie ze wskazaniami aktualnej wiedzy medycznej i umiejętnościami niezbędnymi do wykonywania tego zawodu, z poszanowaniem praw pacjenta, z dbałością o jego bezpieczeństwo.
Mhm.
Czyli, szanowni państwo, w, tak, i w ustawie o zawodzie pojawia się to przestrzeganie praw pacjenta.
Rozwijmy to właśnie. Mhm.
To jest bardzo istotne z perspektywy techników farmaceutycznych, bo oni są zawodem medycznym.
Czyli sama znajomość przepisów dotyczących praw pacjenta, tutaj odsyłam do ustaw o prawach pacjenta i rzeczników praw pacjenta, jest czymś obowiązkowym dla techników farmaceutycznych.
Mhm.
To jest coś, z czym Państwo musicie się zapoznać moim zdaniem w pierwszej kolejności, ponieważ do tej pory oczywiście Państwo pracowaliście z pacjentem i pracowaliście zawsze w oparciu o przepisy ustawy, natomiast wprost macie teraz już zapis w ustawie o niektórych zawodach medycznych zobowiązującej Państwa do przestrzegania tych praw pacjenta.
Mhm. Mhm.
Osoba, która wykonuje zawód medyczny, zobowiązana jest także do przestrzegania praw pacjenta i informowania pacjenta o jego prawach. To jest kolejny moment, kiedy pacjent może zapytać Państwa o swoje prawa, tak? Prawo do poufności danych medycznych, prawo na przykład do intymności świadczeń, prawo do zachowania tajemnicy zawodowej.
Mhm. Mhm.
To jest kolejna, kolejna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, że wykonując Państwo zawód medyczny, jesteście zobligowani przepisami prawa do zachowania w tajemnicy informacji, które nabyliście w ramach wykonywania przez Państwa zawodu medycznego.
Tak.
I to, co zawsze podkreślam w spotkaniach z farmaceutami, to co także zostało umieszczone w nowym kodeksie etyki zawodowej farmaceuty, jest to, że ta tajemnica zawodowa umiera z państwem, a nie z pacjentem, czyli wiąże państwa do końca.
Mhm.
Niezależnie, czy wykonujecie zawód technika farmaceutycznego, czy z zawodu odchodzicie, nadal jesteście zobligowani zachowaniem tej tajemności, tej tajemnicy zawodowej. Więc to jest tylko takich kilka aspektów tej odpowiedzialności prawnej techników farmaceutycznych, które my możemy wywieść wprost z przepisów ustawy, ale także które wynikają z innych aktów prawnych.
Mhm. No to mamy to w pigułce.
<laughs> W pigułce.
<laughs> Dzięki, Monia.
Dzięki.